No siema widzu, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Bloonsy tradycyjnie. Robimy sobie challenge tylko darty challenge. Czyli wiecie, te takie małpki najbardziej podstawowe, o te, no, ej. I tylko te, nic innego. Na standardowym. Widziałem sugestię, żeby robić to na takim challenge'u, żeby ładniej wyglądało, ale no ja jeszcze nie jestem aż tak w to ogarnięty, więc pójdziemy sobie w środkową ścieżkę na sam start, żeby mogła ta małpka zabijać w miarę dobrą ilość balonów. I już sobie postawimy kolejnego. Ogólnie to widzowie, no przyznam się do was, że jestem trochę chory, więc czasem mogę albo nie robić filmu, albo live'a nie robić. No po prostu jestem chory i nie chcę nadwyrężać głosu. O, jak widzicie, kupiłem sobie skina tutaj do katapulty fajnego. To jest taka dynia, już się mogę pochwalić tym. Według mnie to jest bardzo ładny skin. Wyróżnia się. Tylko fajnie by było, gdyby jeszcze tutaj była dynia, na tej katapulcie. No ale dobra, nie będę się w szczegóły mieszał. Teraz zbieramy sobie na tą katapultę, taką prawdziwą, bo dzięki tej katapulcie będziemy mogli niszczyć metalowe balony, a to jest jedna z najważniejszych rzeczy tego challenge'u. Ogólnie to widzowie zapraszam na Discorda, a także do lajkowania i subskrybowania, ponieważ zauważyłem ostatnio w statystykach, że jedynie 15 chyba procent, coś w tym stylu, nie subskrybuje osób, które oglądają moje filmy, więc wiecie, to tak trochę słabo to wygląda. Więc jeśli ci się podoba mój film, zasubskrybuj, a uwierz, podobają ci się inne. I uwaga, uwaga, kupujemy sobie tą dużą katapultę i będziemy mogli już niszczyć każdy rodzaj balonów. Jakby co, to ustawiłem sobie tutaj tą katapultę, żeby ostatnie uderzała, przez co będzie ciągle tam do tyłu uderzała i wiecie, wykorzystywała swój potencjał. No i zupgrade'owaliśmy na potrójny strzał i kupimy sobie kolejną. Tutaj też pójdziemy w katapultę. Wydaje mi się, że ten challenge może być naprawdę prawdopodobny, bo nie wiem, czy wiecie, ale tak naprawdę dart jest jedną z niby najsłabszych, ale tak naprawdę najmocniejszych w całej grze jednostek. No i takim składem to naprawdę fajnie. I jak widzicie, metalowe balony są bardzo łatwo rozwalane. Ale serio, jeśli słyszycie mnie jakoś, jakbym gadał przez nos, to przepraszam, ale no jednak choruję teraz i chcę nagrywać te filmy dla was, bo jesteście najlepszymi widzami.
Pójdziemy sobie tutaj w kuszę i w szybkie strzały, bo to jest chyba najlepsze połączenie, jeśli czego wiem. A i no właśnie, widzowie. Ostatnio odblokowałem Paragona do tej małpki i odblokowałem jeszcze Paragona do pirata. To może sobie w przyszłych odcinkach coś przetestujemy może. Ogólnie jeśli macie jakieś challenge, które moglibyście mi dać, to zapraszam na Discorda i na propozycje do filmów, tam możecie je dawać. Albo w komentarzu, bo ja też biorę z komentarzy różne challenge. Róbmy sobie tutaj taką mini armię tych małpek środkowych, żeby po prostu tutaj żaden balon się nie przedostał. No i zrobiliśmy tutaj tą armię. No i raczej powinniśmy wygrać ten challenge, bo jak do tej pory to naprawdę dobrze nam idzie. Naprawdę dużo roboty robi nam ta snajperka. Snajper? Znaczy to nie jest snajper, to jest kusza, ale wiecie. Trochę taki snajper. Ulepszyłem sobie tutaj tą środkową małpkę tej armii na super fana. No na wszelki wypadek, jakby trzeba było go... Chyba sobie kupimy ultra katapultę, bo mamy naprawdę dużo kasy. No i to jest dopiero dużo dyń, co nie? No akurat jest taki sezon jesienny, więc no, nawet git. Przepraszam za powiadomienia. O, kolejny poziom. No już jesteśmy na 57. rundzie i chyba teraz już skończymy. Powinno nam się udać. Kupimy sobie jeszcze jednego fana i już zaraz będziemy to prawdopodobnie kończyć. I kupmy sobie jeszcze, kupmy. Użyjmy sobie tego power-upa. O, i to ulepszyło wszystkie te małpki. No i widzicie. No i na eście pokonałem ten challenge. I prawdopodobnie to już jest koniec tego odcinka. Wiem, taki trochę krótszy, ale dziś tak z czasem trochę słabo. No i wiecie, chory jestem. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Zapraszam do oglądania innych, jeśli już nie oglądałeś, nie oglądałaś. Zapraszam na Discorda, zapraszam do subskrybowania i do lajkowania. Dziękuję i dobranoc.